Hejka kochani, dzisiaj ja i mój pushinowy team jedziemy gdzieś. Teraz znowu? Tak, a gdzie? Zobaczycie później. My właśnie jesteśmy w pociągu i nie mówiłam wam, gdzie my jedziemy. Jedziemy na Hel. Po złej stronie siedliśmy, bo tam będzie morze, ale dobra. Chociaż Nadia będzie... No. Chociaż Nadia będzie mogła patrzeć, bo tutaj Nadia się nie zmieściła. Tutaj jest jej wózek i kurde, ja zawsze muszę mieć nogi do góry. Ostatnim razem jak pociągiem jechałyśmy do Władysławowa, no właśnie, walizki były pod moimi nogami, też musiałam mieć na górze.
To walizki były pod twoimi nogami.
I teraz mówię, czemu ja zawsze muszę mieć e, nogi na górze? I mama, to co, ciocia będzie miała nogi na górze? Się na Wszyscy mi zawsze mówią, że ja się na żartach nie znam, to ja mam po tej pa... pa...
No mamo, mamo wypowiedz się, jak ty z tymi żartami twoi znaczy.
Ble.
Znaczy, wystarczy włączyć kamerę.
Zatkało kakao.
Wystarczy włączyć kamerę, mama się już nie odzywa.
No właśnie. To Karolinko mówię, jeszcze trzeba zrobić?
Trzeba ma mamie...
Nauczyć, żeby się znała na żartach, tak? Nie wstydź się, to tylko kamera.
Dojechaliśmy już na Hel i mieliśmy taki plan, że odwiedzimy fokarium, ale e, poczytaliśmy o tym na internecie i ludzie mówią, że tam jest straszna nuda i strata czasu. No, szczerze, ja bym chciała zobaczyć foki, no bo one są takie słodkie, ale jak ludzie mówią, że to nuda
Ale mamy tu foczkę. E, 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 e.
przed nami.
<laughs> Przed nami idzie. Taka fajna.
Wy nie wiecie, o co chodzi, to jest taki nasz żart. Foczka.
Tak się ogląda.
Foczka do mnie. Foka do mnie.
Więc teraz idziemy gdzie? E, tak, i może wyjdziemy na samą górę.
E, teraz idziemy w kierunku latarni. Cypel, plaża, latarnia morska. Tu skręcamy.
Ja się boję, ja nienawidzę e, wysokiego tego.
Zobaczymy w ogóle, ile będzie o ludzi, wiesz. Każdy jak nie ma pogody, znaczy pogody, pogoda jest, ale nie ma słońca, to planuje wycieczki tak samo jak i my.
Wiesz, że ja mam lęk wysokości.
Ja nie mam, więc ja mogę iść.
Wiesz, że ja mam... My właśnie jesteśmy przed latarnią. Ja nie wchodzę, bo ja mam lęk wysokości, ale Karolina chce, tak?
Tak.
Chcesz szkoła iść?
A Nadia chce wejść? Hm? Ty chcesz wejść? Jesteśmy w porcie i znaleźliśmy taką fajną knajpę, która ma mojito bezalkoholowe, bo dwa lata temu, jak ciocia Aneta była w Polsce, to właśnie byliśmy w takiej fajnej e, knajpie, burgerowni w Dębicy i normalnie burgery były przepyszne, ja jadłam takiego ostrego ciasta chyba serowego, nie pamiętam, i kupiłam mi mojito bezalkoholowe i to było takie dobre.
W burgerowni w Dębicy.
I normalnie zawsze, jak ktoś rozmawia o mojito, to myślę, ale bym wypiła. Oczywiście bezalkoholowe. Więc teraz idziemy do knajpy, gdzie właśnie takie coś znalazłam, a pełnoletni browary sobie kupią.
Przyszło jedzonko, to są moje grzanki cząsko... Czo, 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 z garlikiem, o.
Z garlikiem.
<laughs> I tutaj jest moje mojito bezalkoholowe. Ciocia Aga ma sernika, chciała szarlotkę, ale nie było.
Na zimno, ale nie było.
To jest piwo mamy.
Wyjedli ciasto z rana podobno. Żywe.
<laughs> Żywe, tak? I Karolinka ma frytki z keczupem i ja tobie ukradnę.
Które Werka mi je ukrada.
Tak.
Yeah, I lost my way. I lost my way. I can't walk, can't stand, can't jump, I can't run, I can't talk, can't fly without you. I'm not. I'm, I'm so lost without you, without you. And
Kochani, ja jestem w siódmym niebie. Zapraszam tutaj do tego stoiska. Tutaj są takie ładne kryształki, że normalne. Ja sobie kupiłam pierścionek onyks, kupiłam sobie takie serduszko, e, cytryn, zrobię z tego właśnie, o, dodam to do tego, bo to właśnie kupiłam taki e, ametyst i właśnie kupiłam sobie też serduszko cytryn. I bardzo tanio, kupiłam sobie też taki duży fluoryt i jestem taka szczęśliwa, no bo tanio tam jest, co nie?
Słuchajcie, żeby tańczyć przed stoiskiem z kamerdolcami, bo je zobaczyła, to po prostu już jest schiza. Dla mnie. Ale za to idziemy teraz na zakupy dla cioci. Ja znowu oszalałam na punkcie ceramicznej biżuterii. Jest we Władysławie taki sklep, który sprzedaje pierścionki, które można sobie samemu poskładać z różnych. I już jakieś zakupy porobiłam, ale Dominik będzie oglądał, po co mam go denerwować na odległość. <laughs> Dowie się, jak wrócę, <laughs> bo mi pieniądze z konta zabierze wszystkie.
My teraz jesteśmy w restauracji u Kojota i zamówiłam sobie e, łosoś filet, tak to się nazywało. I jeszcze byliśmy w tym sklepie, gdzie ciocia Aga kupowała ceramiczne pierścionki. I ja kupiłam sobie naszyjnik z bursztynem. Pokażę wam, jak będzie w domu, bo jest normalnie przepiękny. Ja i Karlinka miałyśmy iść do toalety, bo ja się chciałam przebrać, bo jest troszeczkę zimno w... Co ja zebrałam? E, sweatpants, które zebrałam, a Karlinka chciała do toalety, ale Karlinka się teraz boi, bo jest tam ślisko. Ciocia powiedziała, że tam jest syf. Nie idziemy.
Ja się wywrócę.
A ja cię będę trzymała. Obiecuję.
Chowaj się.
Proszę, bo ja też chcę się przebrać. Nic ci się nie stanie, pewnie tam tylko troszeczkę w kącie jest. Ale, ale jak jest woda rozlana, to nie znaczy, że jest, wiesz, ślisko. Ja sobie zamówiłam łososia i patrzcie, jaki... <gasps> Ciocia, ktoś mi już trochę zjadł. Nie, żartuję, ja zjadłam, bo chciałam spróbować. No, ciocia Aga ma... Co to jest placek po węgiersku?
W większości wszyscy mają placka, tylko jeszcze Karolcia ma nuggetsy.
Tak.
I'm so lost without you, without you.
And I, I won't make it
Co to się dzieje na twojej głowie, powiedz mi? Warkoczyki? Ile będziesz miała tych warkoczyków? Dwa, po jednej stronie i po drugiej, tak? W dwóch kolorach. A pokażesz się później Pusheenowym widzom? Jak pięknie wyglądasz? Jak odpimpowaliśmy cię na wakacjach, tak?
Ciotka, może my też to takie zrobimy.
Co?
Może też to takie zrobimy.
Nie, bo my jesteśmy stare i łyse, już to nam się nie należy.
I am so lost without you. With, with, without you. I am so lost without you, without you.
My już jesteśmy w domu i chciałam wam pokazać warkoczyki Karolinki. Karolina, chodź tu na chwilę. Pokaż warkoczyki i powiedz, jakie kolory to są.
Nie. Zgubiłem się.
Tutaj jest um, fioletowy.
Fioletowy.
Powiedziałabym, że pierwszy, no bo pierwszy, który wam pokazujemy, ale drugi, który pani robiła.
Tutaj.
O, a tutaj jest drugi i on jest jaki?
Różowy taki.
Różowo-miętowy.
Czekajcie.
O, on jest taki różowo-miętowy chyba, bardzo fajny i...
A i tutaj ma jeszcze ten.
O tak, jeszcze koralik. Ko- koralik ma, koralik, koralik. I byliśmy dzisiaj bardzo do, do późnej godziny na plaży, chyba do dwudziestej drugiej, o dwudziestej drugiej trzydzieści osiem chyba poszliśmy do domu, więc było bardzo fajnie.
Królika. Czekaj.
I palili świetliki szczęścia, chyba tak to się nazywa. I patrzyliśmy na to i się zastanawialiśmy, jaka z tego jest frajda, patrząc jak to idzie do góry i też to jest niebezpieczne, bo na przykład to idzie do wody, co nie? Bo oni to dzisiaj puszczali jakby do wody. Wcześniej na przykład puszczali do lasu, bo za plażą jest jakby taki, nie naprawdę, no las jest, tak. Um, za plażą jest las i oni to właśnie tam, wiecie, wrzucali jakby, co nie? Bo ja, żeby, wiesz, to latało, to oni to muszą troszeczkę rzucić. I też rozmawialiśmy o tym, to wpada do morza, ryby mogą to zjeść albo to się zaplątać w tym, więc to jest bardzo niebezpieczne. Albo jakby to do lasu wpadło i by zaczęło się normalnie palić. I normalnie był jeden chłopak taki młody, bo jakaś tam rodzina puszczała ten, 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 to on był akurat mądry i pobiegł za tym i próbował, wiecie, zatrzymać to, ale akurat mu się nie udało. Więc hej, <laughs> jak oglądasz ten film, to jesteś bardzo mądry.
I am so lost without you. With, with, without you. I am so lost without.